Hej, cześć, siemanko, z tej strony Traper, a tutaj odcineczek z update'u 1.13. Pokażę wam nową kostkę, nowy gameplay z Digielka, no i co się zmieniło, więc ja już nie przedłużam i was zapraszam. Zaczynamy od tego, że jest trochę zmieniony interfejs, tutaj misje, czas jest pokazany do tego, jak się wejdzie w skrzyneczki i chce się kupić skrzyneczkę, to jest pokazane, że ile mamy szans na T7 i co możemy dropnąć. Moim zdaniem to jest bardzo fajnie to wygląda. Pozmieniali koloru tierów, wszystkich prawie. Można powiedzieć, nie wiem, czy coś w ogóle zostało, mi się wydaje, że tier 6 lub 7 mógł zostać. Jak się dropi, to widzicie, że dropnąłem tier trzeci zieloną, więc tutaj średnio wygląda, bo przyzwyczailiśmy się do tamtych starych kolorów. Czy to mi się wszystko oczywiście nagrywa. Do tego, jak wiecie wszyscy, jest nowy digielek, do tego jeszcze skinów nie ma. Jest bardzo ciekawe, czy weszły skiny do MPX-a. Dalej nie weszły, a czy są kamienie milowe z MPX-a i z Digielka. Z MPX-a są, z Digielka też już kile weszły. Więc to jest zdecydowanie na plus. Oczywiście zakupimy sobie nową kostkę, no bo jak mogę jej nie kupić? Kostka wygląda fajnie. Typowy nóż motylkowy, nazywa się BALISONG, nie wiem, jak to się czyta. No ale dobra, kupujemy, wyposażamy. No i zagramy sobie deathmatchika. Digielek zabija na 3 strzały. Moim zdaniem to jest minus, bo moim zdaniem jak coś tyle kosztuje. Ale fajna kostka. Jak coś tyle kosztuje, to powinno zabijać na 2 strzały. Szkoda, że się nie obraca kostka na palcu, albo jeszcze do tego nie doszedłem. Zobaczmy. Składa się, podrzuca się, nie no, obraca się. Ładnie. Jest bardzo mała ta kostka. Na dole ekranu. Digielek ciężka kontrola. Ale jak jesteś na blisko, to masz dużą szansę na zabicie przeciwnika. Fajnie się z niego strzela. Naprawdę łatwiej niż z Revo, no bo Revo to trzeba czekać, jak odda się strzał, bo full auto z Revo jest niecelne. Tutaj z Digla może na daleko też nie. Ale jak trochę poczekamy na ten ostatni strzał, to może być. Zobaczmy, jaka jest jeszcze animacja zabijania z koski. Normalna. Aj, nie wyszło. Otóż nie tym razem. Odcineczek króciutki, bo nie mam tu co wam do pokazania. Dokończymy tylko tego deathmatcha. Trzeba po strzale po prostu poczekać. Szybko się reloaduje i to jest też plus.
To asysta. Oj. Jeszcze zapomniałem wam pokazać nową mapę. O tym też zapomniałem. Nie wiem, czy jest już w gierce, czy jeszcze nie. Dlatego nie sprawdzałem. Dobra, chodźmy, zróbmy jeszcze jednego fraga z koski. Dobra, i sprawdzamy, czy jest nowa mapa. Możecie zostawić łapeczkę w górę, subika z dzwoneczkiem, jeśli tego jeszcze nie robicie. Zapraszam na live w weekendy. Czy jest nowa mapa? Nowej mapy jeszcze nie ma. Więc to jest prawdopodobnie wszystko wam pokazałem w tym update'cie. Nowych rękawiczek jeszcze nie ma, spina nie ma. No, leciutko interfejs, no i te dwie nowe bronie. To by było na tyle. Jeszcze raz przypominam o łapeczce w górze, subików, dzwonku. To by było na tyle. No i cześć!